3, 2, 1, leci. Siemaneczko, film bez montażu, <clears throat> brak czasu, trochę chory jestem znowu, zatoki mnie wykończą, powiem wam. Ale ja mam tak co rok, bo kiedyś miałem operację i tak dalej, ale nieważne, nie o tym. Patrzcie na to. Można powiedzieć, że zaraz będzie przesilenie zimowe. I co widzicie? Papaje, można powiedzieć, że w doskonałej formie. Niech ktoś mi pokaże w lepszej kondycji papaję o tej porze roku. To szacun. Mało tego, widzicie to coś? O, to. Zobaczcie. Ten owoc cały czas rośnie, drugi odpad, mało tego, 20 grudnia, a ona cały czas trzyma kwiateczki, ale one pewnie polecą. Fakt faktem, dolne liście, patrzcie, coś takiego się dzieje, nie? Ale to też jest spowodowane, że zapominałem podlewać wodą. Na tą chwilę teraz jest 18 stopni, czyli film wpadnie za jakieś 2 godziny. To nie wiem, która tam godzina teraz, nawet szczerze, nie wiem, 17? I tak to wygląda, proszę ja was. Jeszcze Maureli dziś pokażę te z piwnicy. A, tu jest drugi, to jest, zobaczcie. Mam nadzieję, że nie wyłączę przypadkiem. O, to było cięte. Po prostu ja je skracałem, to już się ładnie zrosło, ale wychodzi tam z jednej nogi. No i tu jest też drugi, nie? I powiem wam naprawdę, jak na tą porę roku wystarczyło podnieść temperaturę i jest spoko. Trzyma się super. Zaraz wam pokażę jeszcze. Wejdziemy po drabinie. W ogóle wszystko się trzyma super, nie? No ale tak jak mówię za każdym razem, że <clears throat> wentylator sufitowy robi robotę. Kurde! Pomidory trzeba pozbierać. <laughs> O, tam zapominam podlewać na półce. Znowu mają straszną Saharę. I patrzcie, co się dzieje. Zostaje mało listków. Muszę tam podlać, ale to jak skończę film nagrywać. Tak samo tutaj. Nawet zobaczcie, tam z tyłu widać te plumerie na końcu i też <laughs> liście sobie wiszą. Ale spokojnie, papaja aby miała zielone, aby nie gniła, oczywiście od korzenia, jak macie za zimno i jak jest, znaczy jak za zimno, poniżej 10 codziennie spada, w dzień nawet, to papaja wam po prostu zgnije od ziemi. No, ma takie straszne wymagania. Co do maureli, no papai starczy. Jak macie pytania co do papai, pytajcie, a przypominam, grupa Stalewiak oczywiście. Sadzonki i tak dalej, w kółku to samo trąbie, czytajcie opisy pod filmami. Co tu mamy? To ten byczek, co zdychał. Zobaczcie, pięknego liścia kręci. Nie wiem, może będzie żył. Z tyłu ten liść to już jest te dwa mniejsze, co wykopywałem. I tu tak samo. Widać, środkowy rośnie. Także te maureli, co są tu w szklarni, elegancja, Francja. A już przypominam, będzie z góreczki, ponieważ za niedługo zaczną się dni wydłużać. Czyli cieszymy się, wiadomo.
Ale na święta ma być, powiem wam, ciepło, także śniegu znowu nie zobaczymy. Idziemy zobaczyć banany od Karli, które przyjechały w 2019. Tak, w 2019 w listopadzie. Patrzcie na to i od razu objaśniam. Nie panikować, że się takie coś robi. To jest normalne o tej porze roku. Zobaczcie. Będzie trochę lipa jakość niestety, bo jest dosyć ciemno. Zobaczcie, jaka jest kondycja. I teraz tak, dolne obsychają, wyrąbane miejcie, pamiętajcie, zero do bani. Środkowy wychodzi, jasny, brak tutaj jakiegokolwiek światła praktycznie, tylko tutaj co wpadnie sobie tymi drzwiami, tak? Nie ma co się przejmować, jak macie w takiej kondycji, jak ja, dotyka do sufitu, w ogóle nie podlewam, no to się w ogóle nie martwcie. Drugi tak samo, tutaj coś usycha, boczne. Najważniejsze, żeby nie chudły i żeby środkowy był w bardzo dobrej kondycji. No ten to jest kozak. Kozak kondycyjnie. Grube są. O, zobaczcie ile tych brugmansji. Grube są. Nic się nie dzieje. Elegancko i tak powinno być. Także jak widzicie, można dobrze zimować. Oczywiście ci, co źle zimują, czyli trzymacie w domu, podlewacie, no to może się tak skończyć, że po prostu wywalicie bananowce luty, marzec na śmieci. Ale już tyle razy trąbiłem, ale niestety no nie wszyscy się stosują do moich rad. Jak już macie w domu, to trzeba kupić LEDa albo totalnie też zero podlewania i wtedy kombinować. Zobaczcie tamarillo. Normalnie sobie rośnie, ale leży i tam czasem wody sieknę, nie? <laughs> No, daktylowiec, spoko. W piwnicy mamy 19 stopni. Tak jak w szklarni, tak podobna temperatura jest. No, tak więc widzicie. O, tu listek jeszcze wystaje. Wszystko gicior. O, patrzcie, to co wam mówiłem nieraz, że ziemia odchodzi od doniczki. Taki sachar już jest. I nie podlewam. Dalej kondycyjnie jest spoko. Podleję może za, nie wiem, miesiąc. Zobaczymy. O, już te robaki. Już są robaki, trzeba będzie prysnąć. Nawet piwnice są. Tak więc widzicie, proszę ja was, jaka jest sytuacja na froncie. Wszystko gicior jak na razie. I powiem wam, że to jest pierwszy rok, w którym tak dobrze wszystko zimuje. Jak są takie liście żółte w musach, jakichś akuminatach, zobaczcie, boczne, też się tak nie ma co przejmować do końca. Najważniejsze, aby środek rósł. I tyle. Tyle, proszę ja was. To byłoby na tyle na ten odcineczek. Wrzucam. W 4K będzie potem, jak się już tam, wiecie, zrenderuje. Czasem YouTube dosyć długo mieli. No. Widzicie. Dobra. Odpalamy wentylację, bo jak kręcę film, to wyłączam. Cały czas tu o, pyk. Tutaj wylatuje około 27 stopni. I nic nie przerabiałem już. A widzieliście to? Widzieli niektórzy. Mam taki dodatkowy, że z nadgrzejnika sobie jeszcze może, wiecie, wydmuchiwać, ale tamto to jest przygotowane jak jakieś, wiecie, większe mrozy przyjdą czy coś. No i co? Odpalamy.
Świdra, czyli tego dziada. Hops. Powiem wam, że on cały czas chodzi gdzieś tak od 8 rano do godziny 21, 22. Na noc wyłączam. I w ten oto sposób w całej szklarni dochodzi tak do 19-18 stopni. Góra, dół, czyli na dole i górze, no jest taka sama temperatura, tak? Wilgotność jest prawie cały czas około 100%. Dobra, jak macie dodatkowe pytania, wiadomo gdzie pytać pod filmem, śmiało. Stalewiak nie gryzie. I też trzymajcie się zdrówkiem. Na razie.